O!
Hej kochani, nie odzywałam się do Was dawno. E, o, jesteśmy na spacerze, jest pogoda cudowna, jest na plusie dwanaście stopni. Jednak ten wiatr jeszcze jest taki chłodny, ale to nie przeszkadza. Dziewczyny patrzą kury, tam są kury. E, o, to jestem ja, na razie w cieniu, zaraz się pokażę. Nie odzywałam się, nic nie nagrywałam, ale to z wiadomych powodów, z tej sytuacji, co się dzieje. Nie miałam ochoty, nie miałam weny. Nadal nie mam weny, ale postanowiłam, że coś, coś nagram, bo jak długo, długo nie będę nic nagrywać w ogóle, to już później będzie mi coraz ciężej wrócić do jakichkolwiek nagrywań. Zaraz Wam się pokażę, a ja idę do dziewczyn. Będziemy oglądały kurki. O, zobaczcie. Wam tu pokażę takie fajne kurki. Tutaj można w ogóle jajka kupić od tych kurek. Tutaj jest taka kaczucha. Proszę bardzo. Tutaj pieniążka się można wrzucić. To jest fajna taka zagroda z kurkami.
Popatrz. I popatrz.
Tam dalej jeszcze są krowy. To znaczy bywają krowy. Teraz jak widać, no nie ma ich. Ale ogólnie tutaj jeszcze sobie chodzą krówki.
Zuziu. Się spojrzę.
Mm, ślicznie jest.
A nie.
Idziemy. Tak, kochana. Tak, córeczko. Mm, super. Mm-hmm. Ptaszki ćwierkają. Nie wiem, czy teraz usłyszycie. Akurat przestały ćwierkać.
I wiatr w uszach wieje.
I wiatr we uszach wieje, tak dokładnie. Wiatr we uszach wieje. Niby fajna pogoda jest cudowna, ale ten wiatr trochę przeszkadza.
Bo tak fajnie idzie. A my idziemy na chujowi.
Tak, idziemy na plac zabaw. Tam dalej jest plac zabaw. Będą się dziewczyny bujały na huśtawce.
I chujowi idziemy.
Trochę pozjeżdżają na zjeżdżalni, pobawią się, swoją energię spalą.
Ui. Ui.
A ja spróbuję troszeczkę odpocząć. Oh, dzisiaj miałam taką...
A będzie kłopoty, czy nie, mama? Ja sobie wieję.
Uhuhu, a tutaj jak zawsze o tej porze roku, jak się zrobi ciepło, jest pełno ludzi, pełno dzieci.
Ja sobie wieję. O, Zuzia,
Tam dalej, jak widzicie, dużo osób sobie grilluje i spędza miło czas. A ja lecę, biegnę z dziewczynami. Idę, idę. Ojejku, trzeba uważać na wyboje.
Ja jeszcze lubię.
No hej, witam Was w kolejnym dniu, a raczej tydzień później. Eee, tydzień później, bo w ciągu tego tygodnia w ogóle zdarzyło się parę jeszcze innych rzeczy. Na przykład moje dziewczyny były chore, potem ja byłam chora. W zasadzie to jeszcze trochę mam e, bolące gardło, jeszcze trochę mnie trzyma. To znaczy już takie przeziębienie zostało, e, już przechodzi. Z tego co widzicie, jesteśmy na spacerku, na placu zabaw, dziewczyny się bawią, ale ja wiem, nie wyglądam wyględnie, więc no cóż. Jednak i tak postanowiłam się do Was odezwać, bo mówię, jak tak będę przykładała cały czas, no to, no to będzie coraz ciężej.
Piaskiem! Mamo! To się na mnie nasypała piaskiem.
Odezwę się później do Was, bo mam mały problem tutaj z dziewczynami, się kłócą.
Nasypała piaskiem. Idź tu, bo tutaj.
Wylizać kapie?
Tak.
<laughs> Teraz robimy babkę.
Do tego ja się znam. Nie tak.
O, no. Tak. I patrz. Czary mary. Ua!
<laughs> Rzuć mi.
Pokażemy, pokażemy.
O nie, patrz jak zrobię.
Piękna. Nie mam gdzie was tutaj ustawić, nie mam statywu.
I ja zrobię. To nie śmieszko, jeszcze ja.
Improwizuję po prostu dzisiaj.
O, tutaj.
Jest dzisiaj ciepło. Fajnie. siedemnaście stopni prawie, ale jak wiaterek zawieje, to i tak jest chłodno.
A ja wiem, co damy nasze zabawki, prawda, mamo? Prawda, Zuziu? Mhm.
Fajnie, tak, trzeba się podzielić. Tak, tak.
Podzieli.
Tak, i czekają dziewczyny na koleżankę. Może do nas dołączy.
Mama. Czyli ja rękę.
Laurenkę malutką.
Dasz mi to?
No. O, tak.
Jest jeszcze mała, ale za to umie chodzić.
Jest mała, ale za to umie chodzić, więc mam nadzieję, że do nas dołączy. Prawda? Proszę. Nie, tak, najpierw tak. No i teraz tak.
A czeka popsuł się nie popnij.
Ja! To nie, nie, się sklej, daj, klej.
I popsuje się. I od nowa.
No, dlatego tak się rozglądam, czy nie idą, patrzę.
Już.
Ale raczej nie.
Ja ci pokroję. Dobra?
Więc po takiej przerwie tak czy inaczej ciężko się nagrywa. Ciężko, ciężko się do Was mówi.
Proszę, mama, rzecz.
No. Niam, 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 niam.
Miam.
Praktycznie sama nie wiem, co mam mówić, bo...
Oliwia, spiłkuj, chodź. Muszę skończyć swoją pracę.
No bo co no. W sumie trochę się działo przez ten czas.
Oliwia, no spiłkuj.
Yy, mąż sam pojechał do Polski, yy, był dwa tygodnie.
Spiłkuj.
Ja sama z dzieciakami zostałam.
Pyszne?
No i w międzyczasie to, co Wam wspomniałam wcześniej, to co...
Ja drugiego jeszcze joda.
I no i w międzyczasie właśnie dziewczyny były chore.
Ja muszę zrobić jeszcze drugiego.
Jedna była chora, miała gorączkę, na szczęście dwa dni, potem przeszło.
Tak czy nie?
Potem druga dziewczyna też miała stan podgorączkowy, główka bolała i w ogóle. No i na końcu mnie wzięło, też miałam gorączkę, ale ja tylko miałam taką gorączkę przez chyba, no przez jeden wieczór, jedną noc. Później miałam tylko stan podgorączkowy, robiłyśmy wszystkie testy i wyszły negatywne, te na COVID, na szczęście.
Mama, żebyś mi tak poklepać.
Więc to było zwykłe przeziębienie, a mnie do tej pory, do tej pory mnie jeszcze boli gardło.
Proszę, proszę.
Przedtem to w ogóle chyba jakąś anginę miałam, bo miałam taki ból gardła, że nie mogłam śliny przemknąć.
Daj mi teraz.
Teraz je, już jest o wiele lepiej.
Mama, tak? Czy tak?
No, o tak. Więc trochę się działo praktycznie.
Oliwia, nie!
Już mąż do nas, do nas jedzie. Żeby tylko cały i zdrowy dojechał. Fajnie, super, cieszymy się.
Mama, zrobisz mi bob. Proszę, poklepaj.
No daj. Akurat już.
A ja
Tylko że on też mówił, że teraz jego z kolei gardło boli, także no, będzie ciekawie.
taką czystą.
Przyjedzie chory? No, mam nadzieję, że nie.
Daj mi.
Dobra, trochę się z dziewczynami tutaj pobawimy, prawda?
Czuję się.
Posiedzimy sobie, fajnie wspólnie czas spędzimy.
Zjedz.
Om, niam, niam, pyszne.
Mm.
I mam nadzieję, że się do Was jeszcze później odezwę, ale obawiam się, że to może, że może być ciężko, bo jak wrócimy, to dziewczyny będę już kąpała, będzie kolacja, jeszcze z pieskiem wyjdziemy, yy, potem już spać, no i potem wiadomo, no i bajkę jeszcze jakąś włączymy, dobranockę i tyle.
A bajka?
No szkoda, że nie mam statywu, by się przydał tu.
Mama, teraz.
O, tu się dziewczyny bawią.
Teraz.
Tu się bawimy. Mam loda.